Rodzice na zmianę opiekowali się pięćlatką. Pewnego dnia doszło do tragicznych wydarzeń, na skutek których dziewczynka umarła w męczarniach. Matka nie zadzwoniła na numer alarmowy, zamiast tego ratowała ją w absurdalny sposób. Rodzice starali się, aby mimo nowej sytuacji nie brakowało córce ani mamy, ani taty. Tego feralnego dnia dziewczynka była pod opieką mamy. Zamiast radosnego wieczoru pięćlatka przeżyła noc pełną koszmarnych męczarni. Rodzice, a właściwie matka, była skrajnie nieodpowiedzialna. Pięcioletnia dziewczynka zmarła w tragicznych okolicznościach bez szans na jakąkolwiek pomoc. Malutka Sophia Larkson mieszkająca na co dzień w Rifle w Kolorado odeszła przez bezmyślność swoich bliskich. Pewnego dnia jej dwudziestosześcioletnia mama Stephanie wraz z kuzynostwem, dwudziestosiedmioletnim Danielem i dwudziestosześcioletnią Berthą zostali zwolnieni z gabinetu stomatologicznego. Nie spodziewali się, że będą musieli przejść testy narkotykowe, które oczywiście oblali. W związku z tym cała trójka udała się do domu matki Sofii, aby nadal zażywać metamfetaminę. Po spożyciu narkotyków odebrali córkę Stefanii ze szkoły i wszyscy wrócili z powrotem do domu. Towarzystwo bawiło się do późnego wieczora. Jednak około dwudziestej trzeciej dziewczynce zachciało się pić, wstała z łóżka i zaczęła szukać wody w kuchni. W ciemnościach trafiła na kolbę od fajki wodnej, z której się napiła. Wzięła tylko jeden mały łyk, a resztę wypluła, ponieważ ciecz smakowała obrzydliwie. Jak się okazało, tego naczynia cała trójka używała do palenia narkotyków. Woda była mocno zatruta. Chwilę później pięćlatka zaczęła źle się czuć. Zamiast jej pomóc, postanowili wypędzić z niej szatana. Pięcioletnia Sofia zaczęła najpierw mieć halucynacje, a potem straciła przytomność.
Matka próbowała dawać jej do picia mleko i sądziła, że to w zupełności pomoże. Ostatecznie małą dziewczynkę przeniosła do mieszkania swoich znajomych, a tamci podali jej tlen. Nikomu jednak nie przyszło na myśl, aby zadzwonić po pogotowie. Wszyscy zebrani wokół nieprzytomnej pięćlatki zaczęli czytać fragmenty z Biblii, głównie to o wypędzaniu szatana. Dzisiaj grzeje, jeden. Wszyscy byliśmy oszukiwani. Wyciekły tragiczne dane dotyczące śmiertelności koronawirusa dwa. Zabił ciężarną żonę podczas stosunku, ale na tym nie skończył. Okropny czyn, odbiera mowę matka miała nadzieję, że z Bożą pomocą stan jej dziecka się poprawi. Nie chciała wzywać karetki, ponieważ bała się, że odkryją zatrucie narkotykami, a policja przeszuka jej mieszkanie. Mogła zostać pozbawiona praw rodzicielskich, które zostały jej odebrane przez narkotyki. Pięcioletnią Sofią zajmował się jej tata, tylko czasem przebywała u mamy. Za śmierć pięcioletniej dziewczynki odpowiedzą już przed sądem jej matka, dwudziestosześcioletnia Stephanie Alvarado oraz kuzynostwo dorosłej kobiety, dwudziestosiedmioletni Daniel Alvarado i dwudziestosześcioletnia Bertha Karina Ceballos Romo. Najlepsze newsy dnia, źródło, fakt. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.